Witam, kochani, bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna kłania się, Sunlight Tarot. Dzisiaj horoskop dla lwów, wszystkich zodiakalnych, ascendentalnych, w słońcu, w księżycu. Zapraszam serdecznie na horoskop z tarota intuicyjnego mojego przekazu oraz wyroczni Gwiezdnych Ziaren Rebeki Campbell i Daniel Noel. Dobrze, kochani, jaki to będzie miesiąc dla lwa? Jaki to będzie miesiąc? Kochani, tutaj powrócą do Was stare sprawy. Myślę, że finanse powrócą na pewno. Ale też z jednej strony powraca stary etap, niedokończone sprawy, pieniądze mogą powrócić, na pewno powrócą do Was w czerwcu, ale też zaczniecie nowy etap, zaczniecie czegoś się szkolić. Tu oczywiście czerwiec będzie miesiącem trochę niejasności, trochę takich zmiennych emocji, ale i wyzwań. Niech to, co mogą powrócić też do Was osoby, nie tylko finanse. Osoby z przyszłości, chcące nauczyć się czegoś od Was. Także tu na pewno ten miesiąc będzie bardzo ciekawy, pozytywny, myślę. Zobaczmy, co w pracy, co w karierze u lwa. Co w pracy? Dużo pracy. Zmiana w pracy. Może być zmiana, ponieważ będzie dużo rutyny na początku miesiąca, ale później będą zmiany, jakieś sprawy, które może będą trochę chaotyczne, tak? Trzeba będzie dłużej zostać w pracy, coś dodatkowo zrobić. Także tutaj jakieś takie sytuacje troszkę może poza wymiarem, tak, że coś jeszcze więcej będą od Was oczekiwać. Jest jakaś zmiana, która może Was na początku irytować, tak? Ale stabilnie tutaj, moi drodzy, nie martwcie się. Może nowy jakiś pracownik u Was w pracy się pojawić również. Co w finansach? U lwa. Finansowo, kochani, co w finansach?
W finansach dużo nowych rzeczy. Są dwa asy, które mówią o nowych początkach. Finanse macie wspólne, tak jak gdyby w rodzinie. Finanse, które nie są podzielone jak gdyby na dwa. Jedne finanse może macie z zarobku, tak, z pracy, a drugie finanse jakieś ukryte też finanse na jakąś czarną godzinę możecie trzymać. Finanse mimo wszystko tutaj wspólne i nowe, tak jak gdyby projekty w tych finansach. Nowe działanie tu się pokazuje. Wspólnie może z rodziną będziecie też zastanawiać się nad kupnem czegoś ważnego, domu, samochodu, czy też będziecie się zastanawiać nad inwestowaniem. Także tutaj w finansach dużo się będzie nowego działo. Miłość, uczucia. Co tutaj u lwa? Co w miłości, co w uczuciach, kochani? W miłości, moje kochane lwy, jest trochę blokady, trochę nudy. Będziecie na pewno szukać, wiele, wiele z Was będzie szukało miłości. Będzie się zastanawiało nad sensem uczuć, ale będziecie się też blokować, nie będziecie widzieć potencjalnego partnera czy partnerki. W stałych związkach zaś tutaj też może być jakaś rutyna, blokada, nuda. No tak wychodzi w uczuciach, moi drodzy. Co w domu u lwa? Co w domu? W domu, kochani, na pewno dużo się dzieje dobrego, bo są rozmowy, jest podróż u Ciebie w domu, gdzieś nad wodę, jest na pewno spełnienie marzeń i szukanie nowych jakichś rozwiązań, nowych projektów, ale spełnione marzenia dla domu, które są najważniejsze, możecie odnaleźć dla siebie wymarzone miejsce, możecie Kupować wymarzony dom, znaleźć wymarzone mieszkanie, podróżować. Także dla domu wszystko to, co najlepsze. Co w zdrowiu, kochani? W zdrowiu dbajcie o kręgosłup, szczególnie pokazuje się szyja, kręgosłup szyjny, bóle głowy, trochę karku, od szyi właśnie tutaj od kręgosłupa. Dbajcie też o układ krwionośny, troszkę nerwowości, układ moczowo-nerkowy, pęcherz też może być zagrożony. Niby nic poważnego, ale jednak drobne dolegliwości. I niespodzianki, kochani, niespodzianki dla lwa. Co będzie niespodzianką? Niespodzianką będzie podróż, bądź przygotowanie do podróży wspólnie z rodziną. Tutaj będzie duża niespodzianka, możecie gdzieś wyruszyć w świat. Także bardzo miła niespodzianka, spełnione marzenia, spełniona, moi drodzy, podróż. Sukces przy podróży. No pięknie, tutaj pięknie wyszło. I moi kochani, tutaj dla Was jeszcze wyrocznia Gwiezdnych Ziaren. Wyrocznia. Utracone krainy. Wspomnienia i dary duszy. Już to kiedyś zrobiłeś. No, za chwilkę sobie zobaczymy. Utracone krainy. Tutaj, moi drodzy, być może Twoja dusza posiada mądrość, która przekracza doświadczenie. No właśnie, Twojego obecnego życia. Może odzywa się Twoja intuicja, a pomysły, które przychodzą Ci do głowy, mają źródło w boskości. Może już od dawna przygotowywałeś się na tę chwilę. Jedni sądzą, że utracone krainy istnieją w przeszłości, inni uważają, że istnieją obecnie w innym wymiarze. Ja wierzę, że te krainy istnieją także w duszach tych, którzy żyli w nich w przeszłości. Jeśli wyciągnąłeś tą kartę, być może przetrwała w tobie mądrość utraconych krain, na przykład Lemurii, Atlantydy czy Awalonu. Zawierzając inteligencji swojej duszy, możesz uwolnić cząstki tych starożytnych krain, byśmy wszyscy mogli się uczyć na naszych błędach i doprowadzić do nadejścia nowej ery.
Tutaj, moi drodzy, trzeba uwolnić wszelką zapomnianą mądrość oraz duchowe dary z przeszłych wcieleń. Jest tutaj głębsza, moi drodzy, myśl naprawdę i wierzę w to, że świat jest o wiele starszy niż sugeruje to udokumentowana historia. Dusze wielu z nas żyły już na tej planecie w pradawnych czasach, które były znacznie bardziej rozwinięte niż nasza dzisiejsza rzeczywistość. Tutaj, moi drodzy, można powiedzieć, że na tym etapie dziejów Ziemi potrzebna jest nam mądrość starożytnych, abyśmy mogli przetrwać jako gatunek. Moi kochani, tym akcentem kończę ten horoskop dla Was. Bardzo gorąco Was pozdrawiam i oczywiście wierzę w Waszą mądrość i intuicję, że wszystko pokierujecie tak, jak należy. Dziękuję serdecznie.